W 55. odcinku Promyka nadziei Ipek oznajmia bliskim, że wychodzi za Mahmuta.
Dowie się też o tym Ömer i postanowi zapobiec temu małżeństwu. Sprawdź, co się wydarzy w 55 odcinku serialu Promyk nadziei.
Sühejla, Hande Arisoy, zgodziła się na fizjoterapię, ale pod jednym warunkiem, że Ömer, Fatih Ayhan, będzie ją podwozić na miejsce.
Z kolei do rezydencji dotarł list od Kadira, Ayhan Kizilsu, do Ipek, Gülsah Aydin, w którym napisał prawdę o pochodzeniu Bahar, Isabella Damla Güvenilir.
Odebrała go Neslihan Esin Civangil.
W 55 odcinku serialu Promyk nadziei Ipek informuje rodzinę, że wychodzi za Mahmuta, Fatih Batı.
Ömer postanawia nie dopuścić do ślubu. Najpierw bije się z Mahmutem, a potem konfrontuje się z ukochaną.
Ipek mówi byłemu mężowi, że go nienawidzi.
Neslihan szuka zaginionego listu od Kadira.
Tymczasem Ozan, Ali Yağız Durmuş, odwiedza matkę Peri.
Promyk nadziei odcinek 55 w środę, 8 czerwca 2021 roku o godzina 17:15 w TVP2. Sprawdź program TIF.